Weź wytnij, jak będę buszory, miszory ściągał. O, na przykład teraz, patrz.
A ja sobie taczankę wezmę.
Ja muszę zagrać Wardenem, taka tradycja.
A się chłopaki stresują.
A jakie wy, chłopaki, jesteście rangi?
Nie, to jest
Tak szczerze, szczerze, bo ja to nie jestem wcale za dobry.
No zobacz sobie, no jeden mieć 5, drugi mieć 5.
No dobra, ja jestem unranked, tak? No proszę cię.
<laughs> No.
0,8 KD to już poważne KD jest. To nie ma śmiechu w tym wszystkim.
A po co ty to nagrywać będziesz? Na YouTubie to będzie?
No właśnie. Całe pięć ludzi całe to obejrzy.
Kurde no.
To także tak, no zostawili mnie, opuścili. Łuki, prośba szczera, weź wytnij, jak będę buszory, miszory ściągał.
Okidoki!
Ale nie jestem dobry w Fortnite. Stresuję się, że dostanę w pizdę.
P, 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 p.
Że sypialnia najpierw.
To ty wybieraj. Ja muszę zagrać Wardenem, taka tradycja. Na obronie. Schowam się w wannie, może nie zauważy. O.
Gdzie tu jest kamera? Bo nie pamiętam. Jadę na przygodę.
Attackers have located a bomb.
Zaraz wejdę tam do nich. Gdzie oni są?
Bomb has been located.
Czym oni grają niby? Ludzie, tu nikogo nie ma. Kuźwa, gdzie oni są? Stresują mnie.
Strony.
Okej.
Nie wiem, czy nie wszedł na A.
No, taka ze mnie.
Od balkonu będzie wchodził. Jest przy balkonie?
To, że tam gdzieś jest? Czy co?
Tak.
Okej. Na zewnątrz jeszcze jest?
Wszedł na B.
Plantuję.
15 seconds left. Seconds. We have been eliminated.
Wstrząs, człowieku.
Tylko goniałem z tą strzelbą po tym punkcie.
Protect your bombs from being defused by attackers.
Kółko.
Nie wiem, co ja mam zrobić, naprawdę nie wiem. Żenujące. O, na dole są. Chyba się przepalę po prostu, nie? Jak człowiek. <laughs> To była gówniana runda.
5 seconds.
<laughs> A, ja miałem kolory tego zmienić.
Use a bomb.
PS, kinowy, sceneria. Tryb wyścigowy ustawię. A będę szybko jeździł teraz dronami. Czy mają prąd? Jak mają prąd, to jest pizda trochę. Nie mają.
A nie podłączyłeś tego do prądu. Szkoda.
No, już zużyłem.
Dobra, może tam. Może nie ma nic do przepalania.
Na cichacza, na cichacza to zrobię. Cicho, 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 cicho. Po cichutku to zrobimy.
Nie, w sensie jakby miał coś przeparać, to ja właśnie chcę, żeby on główne przeparał.
Dronuję. Już nie ma dronu.
O, po lewej jest jakby, co?
Dobra.
Nie wiem, co ja mam zrobić, chłopie.
All friendlies have been eliminated.
Człowieku.
Też. Nice.
Człowieku. Kite mnie zabija. Jeszcze z tłumikiem? Nie, nie z tłumikiem. No to beka ze mnie.
Odwróciłem uwagę.
Mhm. Praca zespołowa.
Smutno mi, to nie będzie co oglądać nawet. Nie wiem, co ja mam zrobić, nie wiem. Umysł podpowiada mi coś mądrego, a serce mówi piku, ja maruj się wpierdziel na site. Wszystko nie tak. Wszystko nie tak.
Drone has located a bomb.
Taczanka?
10 seconds before insertion.
Oni sobie bekę ze mnie robią.
A sobie taszankę wezmę.
<laughs> A ja go spróbuję drugi raz ze strzelby. Chyba będzie z góry próbował przez podłogę strzelać? Tak. Hacza otworzył. Na A.
Ciebie? Dobra. A ty kurde, tam jest ten kurde, ja nie wiem, myślałem, że jest z innej strony ten hacz.
Na górę wrócił.
Gdzie jesteś? Tu jesteś.
Drop.
Kurde.
All friendlies have
Nie.
attackers drop been eliminated.
A, tam z pompy mnie zabijają. Niepoważne.
Się skryć za stołkiem, wtedy bym go nie trafił.
Cienias jestem. Smutno mi. Na pizdę dostanę szybciutko.
Tu, tu, tu. A teraz atakujemy. Dobra.
Nie no, rozwalimy go teraz.
As they can. 10 seconds to insertion.
Pewnie na górze. Ta, na górze.
5 seconds left before insertion.
Uwaga na frochy. Dobra.
5 seconds and counting. Op 4 located a bomb. Protect it. Bomb located by Op 4.
Nie wiem, gdzie tu się nawet celuje zbytnio. Nie wiem. No właśnie tutaj. No to beka ze mnie.
All friendlies were eliminated.
Co? Spapichował?
Chciał spampikować, no.
Aha.
To se wstawiłem pułapkę. GG chyba, nie?
To była szybka runda. Prawda?
Nie wiem, co ja mam zrobić. No ja muszę spawn pikować na nich, jakich jest dwóch. Co ja mam lepszego do roboty? Nic nie mam lepszego do wyboru. On nie ma kulek, on nie ma kulek, kurwa, on nie ma kulek. Aaaa! Na gówno milicji, nie?
Secure the area.
Co to?
Keep the bombs protected.
Ale gruba broń. Jak to strzela? Ładnie strzela, normalnie. Gdzie oni te drony tu chowają?
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Nawet nie wiem, gdzie można spawn pika strzelić.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Człowieku. Nic nie wiem. Nie najlepiej. O, na dachu jest.
Gridlock chyba, tak? To skąd ja mam wybiec wtedy? Z trafi muszę wybiec. Albo stąd ewentualnie. Zabiję go? Nie wiem. Nie, nie zabiję go.
Widzisz go gdzieś?
Nie, nie, czekaj, jeszcze za nie zobaczyłem. Nie, nie, A jest w 100% czyste, idę na B teraz. Kurde, strzelił mi drona.
Kurwa, nomad. I oni są niby cieniasy, oni mnie zdymają w dupę.
Jest gdzieś tam w takim razie. A czekaj, bo to kamerą mi to zrobił. Dobra, czekaj. To mam jednego. Dobra, A i B chyba w 100%. B też w 100% czyste.
A łazienka?
Dobra, wchodzimy.
Jak on tutaj puścił nomadkę? On jest na piano już? Ty, kurwa, w ogóle nie, nic.
Mission failed. All friendlies.
Ja nie ogarniam.
Mówisz? To ja od łazienki wejdę. O, jest w łazience!
No i
<laughs> Zbiłem. To będzie, patrz, jakie to śmieszne, panie. Takie, czekaj, to nie jest ściana. <laughs>
tak.
Dlatego chciałem, żebyś sprawdził łazienkę.
Ha. No to beka ze mnie. O, szybko poszło.
Kurde.
Szybciutko.
Przepraszam cię, słuchaj.
Nie no, ja mówiłem, że tak będzie. No ja nie grałem długo.
Znałeś mi się ze ścianą, ale to jednak nie była ściana.
Nie, ale to wiesz też, bo my, nas dwójka była, my sobie info dawaliśmy, nie?
Nie no, zestrałem się w galoty, koncertowo. Dobra. Nie umyłem się, ale tego nie wrzucaj. I co teraz? Discorda, nie? Trzeba odpalić. Dobra. Mam nadzieję, że będzie działać. Ty stary, ja nie mam swojego serwera chyba. A może jest tu schowany? Nie. Serio, no nie mam swojego serwera, nie widzę go. Gdzie jest kuźwa twój serwer? A, dobra, znalazłem. Gęba Strasburgera. <laughs> Znalazłem. <laughs>
O, <laughs> jesteś.
Siema. A się ukrył ten Strasburger, dobrze, że powiedziałeś. A coś się zmieniło dużo, czy tak nie za bardzo? Bo ja to nie wiem nic na przykład.
A to tym lepiej.
<laughs> Kurwa.
<laughs>
A dalej można kiby niszczyć z pistoletu, czy już niespecjalnie, w sensie ze wszystkiego?
Teraz już cofnęli tą zmianę. Teraz już trzeba specjalnie eksplozywy te specjalnie używać.
Tak? Już nie można normalnie?
No ja ci robię.
Oj, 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 oj.